Nie. Przez te wszystkie lata musiałam sobie radzić z tym sama. Nikomu nie powiedziałam o tym wstydzie. To by zniszczyło mnie jako kobietę i splamiło honor mojej rodziny. Byłabym naznaczona i wytykano wytykanoby mnie palcami na ulicy jak trędowatą. Milczałam. By nie zrujnować życia mężowi. Dlatego przekonałam go, że jesteś jego dzieckiem. Musiał coś podejrzewać. Nie. Kilka tygodni temu, podczas sprzeczki. Powiedziałam mu, że nie jesteś jego dzieckiem, ale nie uwierzył. Modlę się, żeby tak było, bo kochał cię z całego serca i nie zasłużył sobie, bym odebrała mu dumę, że jesteś jego córką i kości. Jasne, że nie. Ja też nie zasłużyłam na twoją pogardę. I bo nie jestem winna, winna temu, co zrobił ci twój ojciec. Ja tym bardziej. A najgorsze że jesteś identyczna jak on. Masz jego siłę, upór i osobowość. Patrząc na ciebie, widzę jego. Gdy mówisz, słyszę jego głos. Dlatego nigdy nie byłam w stanie Cię pokochać, ani dostrzec w Tobie córki. Jesteś żywym wspomnieniem koszmaru, który zawsze mam w pamięci. Nie. Kocham cię. Zawsze będziesz moją matką. Zawsze. Co to? Część pieniędzy, które Carmelo wziął za jabłka ze skradzionej ciężarówki. Skąd to wiesz? Domyśliliśmy się z Tere. Nie chciała ich zanieść na policję. Należą do ciebie i Kordobą. Jak ona się czuje? W miarę. Sprawa z bratem ją wstrząsnęła. Wyobrażam sobie. Gdy była się z nim pożegnać, odniosła wrażenie, że Carmelo zwariował.

Jesteś szczęśliwy? Pewnie. Ale Lucrecja nie bardzo. Czemu? Bo jej matka nie odpuści. Wiedziałaś, że jestem córką? Nie, nie, Dowiedziałam się kilka dni temu o śmierci Twojego ojca. Nie mogę w to uwierzyć. Mnie też było ciężko. Zawsze myślałam, że znam twoją matkę. Ale coś takiego nie przeszło mi przez myśl. Czuję się fatalnie. Nawet nie wiesz jak bardzo. Szkoda mi na osobu. Nagle zrozumiałam wiele rzeczy. Tak, kochanie. Teraz wiesz, że twoja matka cierpiała. Mam nadzieję, że po tym wyznaniu uwolni się od horroru i w końcu się zmieni. Więc nie jestem spokrewniona z Hosue. nie nada Cesar był moim przyrodnim bratem. A moja matka jest na litość boską, kochanie. Nie mów tego. Usłyszałaś coś bolesnego, ale to tylko sprawa twojej matki i twoja. Nikt nie ma prawa o tym rozmawiać. Ni tu, ni yo, derecho Wiem. Ja mi widać, już dobrze walę, że nie mama, gdzie mama? Wyjechała. Dokąd? Nie wiem. Moje dzieci. Wiem, że nie byłam dobrą matką. Wstydziliście się za mnie, bo jestem jaka jestem. Trudno mi znaleźć szczęście. Ale kocham Was całym sercem i jestem z Was dumna. Dlatego z bólem postanowiłam odejść. Żyjcie spokojnie i nie martwcie się o mnie. Jak zwykle dam sobie radę. Niech Was Bóg błogosławi. Znajdźmy ją. Musi się dowiedzieć, że ją kochamy. Wie o tym. Ale podjęła decyzję. Nie wróci na naszą prośbę. Lecz wtedy, gdy poczuję, że nadszedł właściwy moment, nie wiem kiedy, ale na pewno wróci. Dzięki, bracie. Wreszcie jej powiedziałaś, tak. I wcale nie czuję się lepiej. Przeciwnie. Teraz wie. że człowiek, którego kochała i podziwiała, nie był z nią spokrewniony To dla niej bardzo bolesne, ale Lucrecia jest silna I wytrzyma Być może Ale co ze mną? Nie wiem, czy odważę się kiedyś wyjść na ulicę nie obawiaj się. Twoja córka nikomu o tym nie powie. Ja też nie. Nie boję się skandalu. Jak mam z tym dalej żyć? Daj sobie czas. Powoli, ta rana się zagoi. Odpocznij. Gdybyś czegoś chciała, zawołaj mnie. Wiesz, że nigdy nie byłam w miejscu, gdzie utonął Cezar? Daj spokój. Lepiej nie wracać do złych wspomnień. Przyszłam powiedzieć, że nie przejmuję się słowami mamy. Tu zawsze byłeś.